Jeśli szukać będziesz całym sercem Pana, Pan da ci się znaleźć, ale nie tak jak do tej pory, bo to było zabawą. A twój Pan to ogień trawiący. Straszna to rzecz wpaść w ręce Boga żywego. Tak odkupiłem was swoją świętą krwią, ale ilu z was oddało mnie się całkowicie? Z kim chodzicie? Ilu z was jest wypełnionych moim duchem? Ilu z was umarło dla siebie? Wiele mówicie, ale przychodzić nie przychodzicie. Wykonywać mojego słowa nie wykonujecie. Czas się przybliża, a wy nawet o krok nie jesteście bliżej. Macie innego Pana i Jemu poświęcacie czas, talenty. Wasze ego jest waszym Panem i czynicie to, co chcecie. A ja was wzywam do upamiętania, do zawierzenia całym sercem Bogu, zasiadającego na wyniosłym tronie. Nie ma pokuty pośród was. Emocje wami decydują, a mieliście chodzić w wierze. Ślepi jesteście i szukacie, aby zabezpieczyć swoje pożądliwości i pragnienia. Spełniać to, co ciało pożąda, to, co oczy oglądają. Przepełnieni goryczą jesteście i nie ma w was radości. Zamartwiacie się, tak jakbyście mogli cokolwiek przemienić bez woli Ojca. Prób nie przechodzicie zwycięsko, bo ze skały nie pijecie, ani nie zawierzyliście temu, który ma moc zrywać kajdany. Zwlekacie z przychodzeniem i tak przemijają dni, a wy dużo dalej jesteście niż na początku. Ale to się wszystko zmieni. Już niedługo ujrzycie ohydę spustoszenia. Już teraz wszystko jest odkryte. Ile jeszcze będziecie zwlekać? Ale tak jak ja was wzywałem, a wy nie słuchaliście, tak ja nie będę słuchał, gdy będziecie wołać, jeśli się nie upamiętacie. Odwrócę się i będę w ukryciu płakać, bo oblubienica stała się nierządnicą i idzie na zatracenie.
Ale już dziś, jeśli słyszysz, jeśli masz uszy do słuchania, usłysz mój głos, jak wołam do ciebie. Przebudź się ze snu i wyznaj swoją winę, że odeszłaś od swojego Pana i cudzołożyłaś według serca swego. A ja ci przebaczę, bo jestem pełen miłosierdzia i dam ci nowe serce i mego ducha włożę w ciebie i będziesz mi rozkosznym owocem. Tak mówi Pan, a imię Jego to Słowo Żywota. Nawróć się do mnie, w cichości będzie twoje zwycięstwo i poprowadzę cię do żywych wód wypływających z tronu, spod tronu Ojca. Przyjdź do mnie, umiłowana, i przestań się tułać. Amen.